Cześć wam, z tej strony Crazy, a to kolejny odcinek z modyfikacjami do Wiedźmina trzeciego. W dzisiejszym odcinku modyfikacja dodająca do naszej gry dwa rynsztunki, które możemy wyekwipować naszemu Geraltowi. Dodaje ona ekwipunek, a raczej zbroję do podróży i zbroję do polowań. Obie te zbroje możemy sobie znaleźć u Hattoriego oraz ubrana znajdującego się w Białym Sadzie, tam gdzie zawsze, koło jego namiociku. Obie zbroje możemy nabyć u obu handlarzy, więc nie jest to tak, że jedna zbroja jest u jednego, druga u drugiego. U obu handlarzy dostaniemy obydwie zbroje. Z powodzeniem możemy je kupić i wyekwipować. Zanim to jednak, jak zainstalować ową modyfikację, wystarczy pobrać, a raczej posiadać menedżer modów do Wiedźmina, do którego filmik, a raczej poradnik zrobiłem już wcześniej. Kartę macie gdzieś na górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, nie zainstalowaliście sobie menedżera modów. Następnie pobieramy mod z linku podanego w opisie i aplikujemy go poprzez użycie właśnie menedżera modów do naszej gry. Nie potrzeba żadnych ekstra kroków, oczywiście menedżer wszystko zrobi za nas, skopiuje potrzebne pliki do właściwego folderu i tyle, z bani. Kiedy już wejdziemy sobie do gry i udamy się do Hattoriego lub Brana, dostępne będziemy mieli do kupienia dwie nowe zbroje. Jest to jedna, którą już mam wyposażoną. Ponownie nie mają one nazw, może w przyszłości, kiedy modyfikacja otrzyma aktualizację, będą one miały nazwę, posiadają one nazwę. Póki co tej nazwy nie mają. Jest po prostu napisane, że jest to typ pancerza lekka zbroja i drugi ponownie lekka zbroja. Pancerze są na poziom czterdziesty czwarty i poziom trzydziesty. Nie wiem, czy to się skaluje względem tego, który poziom mamy. Ja mam poziom pięćdziesiąty ósmy. Jest to zwykła gra, nie gra plus. I te pancerze posiadają następujące statystyki. Lekka zbroja, sto osiemdziesiąt pancerza, obrażenia kłute, obuchowe, cięte, zadawane przez potwory i plus pięć na obrażenia od żywiołów. Posiadają dwa gniazda, żeby było można było sobie włożyć na nich jakieś kamienie. Ta posiada dwa, dwa sloty na kamienie. Ta druga posiada trzy sloty na kamienie, dodaje już dwieście pięćdziesiąt pancerza, ale jest też na wyższy poziom. Ma też, z tego co chyba mi się wydaje, troszeczkę wyższe obrażenia na mm, odporność na obrażenia kłute i troszeczkę większe na, a raczej znacznie większe na odporność na obrażenia zadawane przez potwory. Nie są zbyt drogie, nie zajmują one zbyt dużo wagi w ekwipunku, jest to w sumie taka sama waga jak wszystkie inne pancerze, które możemy zdobyć podczas grania w Wiedźmina. Z czym one się komponują? Komponują się one w sumie ze wszystkim, z czym moglibyście je połączyć. Ja akurat połączyłem z rynsztunkiem Szkoły Wilka, spodnie zafarbowałem na czarno i prezentuje się to dosyć fajnie. Jeżeli chodzi o samo wykonanie zbroi, ja może sobie wezmę tutaj pada, żeby ładnie wam to zaprezentować. Zbroja jest ponownie bardzo dobrze wykonana. Jest to wariacja jakiejś skóry Trochę ćwieków, jakieś tam przeszycia. Z tyłu również mamy jakieś tam dodatki w postaci jakiejś liny przyczepionej, może do związania potworów, czy Bóg wie czego jeszcze. Mamy oczywiście hak na trofea, jakąś tam z tyłu torbę i jest ona troszeczkę pobrudzona od dołu, czyli po prostu widać ślady użycia, widać, że Geralt używał je podczas starć z potworami, czy tam podczas podróży na szlaku. Jeżeli chodzi o drugą zbroję, jeżeli sobie ją, ją wyekwipujemy, posiada ona tutaj chustę, coś co możemy może wykorzystać jako komin lub kaptur, cokolwiek innego to mogłoby być. Ta jest już krótszym wariantem i nie wygląda już jak ona, nie wygląda ona już jak zbroja z rynsztunku niedźwiedzia. Wygląda ona już po prostu jako zwykły pancerz, jako jakiś pancerz najemnika, który możemy sobie zdobyć podczas grania w podstawową wersję gry. No również jakieś tam ćwieki, przeszycia, jakaś sakiewka z przodu, do której możemy sobie włożyć jakieś super wspaniałości. Oczywiście imersja sto procent, torba z tyłu, również na jakieś najpotrzebniejsze petardy, czy zniżkę do pasiflory, co tam ktoś nosi po kieszeniach, to już nie wnikam. Również fajnie komponuje się ona w sumie z każdą zbroją, wystarczy sobie pofarbować w danym stylu i będzie ona pasowała raczej do wszystkiego, co wyekwipujemy na Geralta, zwłaszcza do jakichś tam spodni wojskowych, czy, czy jakichś tam podstawowych innych rynsztunków. Jeżeli chodzi o sam aspekt zbroi, nie dodaje ona w sumie nic innego oprócz walorów estetycznych, no i oczywiście ma tam jakieś statystyki, które poprawią nam sprawność Geralta w walce z potworami, czy tam przeciwnikami, których napotkamy w świecie gry. Nic więcej w sumie nie mogę powiedzieć o tej modyfikacji, oprócz tego, że dodaje ona kolejne dwa rynsztunki, które możemy sobie wyekwipować i które po prostu rozszerzają nam gamę dostępnych zbroi, które możemy znaleźć w świecie gry. Chyba na tyle. Nic więcej raczej nie będę tutaj dodawał. Wszystko już opowiedziałem. Jeżeli oczywiście te rynsztunki Wam się podobają, zachęcam do pobrania, do wzbogacenia swojej rozgrywki o kolejne dwa warianty zbroi. I to chyba na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Jeżeli nie, no to łapka w dół, przykro mi. I w sumie przykro Wam, a raczej przykro mi, że Wam przykro, że zostawiacie łapkę w dół, ale jeżeli musicie, to proszę bardzo. Subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo takowe na pewno się pojawią. Ja tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!